Przygoda z piłką nożną wszelako zaczęła się jak u każdego na boiskach trawiastych, jak miałem tam lat 9, bodajże 8. No ale z biegiem czasu, jak to tak wszystko zaczęło ewoluować, zacząłem dorastać, zauważyłem jakieś tam braki w swojej fizyczności, niski wzrost, dostałem propozycję w wieku 17 lat zagrania na hali w ekstraklasie futsalu w klubie Jango Mysłowice, z której oczywiście skorzystałem. Mój ówczesny pierwszy trener Robert Góralczyk dał mi szansę. Spędziłem w tym klubie 7 bardzo fajnych, przyjemnych lat, zdobywając kilka <clears throat> miłych, fajnych medali, parę sukcesów z klubem żeśmy wieńczyli. Uważam, ten okres był takim wprowadzeniem, można powiedzieć, dorosłego futbolu dla mnie, bo będąc tam te 7 lat, mogłem poznać bardzo dobrych bramkarzy, bardzo dobrych zawodników. Przelało się to potem na angaż do następnych klubów. Po Jango miałem półtorej roku przerwy. Wynikało to z tego tytułu, że klub po prostu wycofał się z rozgrywek. Wtedy też podjąłem pracę zawodową. Po roku udało mi się wrócić na parkiety. Dostałem propozycję z AZS-u Katowice, gdzie spędziłem 6,5 roku. Można powiedzieć, osiągając tam swoją szczytową formę, swoje najlepsze lata zaczynając. Czego mogę powiedzieć, nagrodą było dla mnie to, że trafiłem do klubu Clearex Chorzów, gdzie można powiedzieć, jest to klub, który każdy z zawodników, każdy ze świata futsalu zna. Jest to dość rozpoznawalna marka. Trafiłem do, można powiedzieć, końcówki bardzo dobrego okresu tego klubu, gdzie grałem z reprezentantami Polski, gdzie graliśmy o najwyższe cele. Finał Pucharu Polski, cały czas gdzieś byliśmy w tej najlepszej trójce, czwórce. Można powiedzieć, że 3 lata gry w Clearexie były dla mnie nagrodą za te wszystkie lata poświęceń wcześniejszych, wyrzeczeń, łącząc to oczywiście z pracą zawodową, która nie jest zbyt prosta, zbyt łatwa.
Spędziłem w Kleksie 3 lata, można powiedzieć, w swojej najlepszej dyspozycji. Były to dość intensywne rozgrywki, jak każdy z tych sezonów. Klub był bardzo wymagający pod kątem treningowym, pod kątem logistycznym, bardzo dużo wyjazdów, dwu- czy dniowych czasami, do tego masa treningów praktycznie codziennie. Czego można powiedzieć nagrodą były te 3 lata spędzone w tym klubie, jak już wspomniałem. Potem chciałem kończyć swoją przygodę z futsalem po prostu z tytułu różnorakich obowiązków, ale trafiłem do klubu KS Sośnica Gliwice, który dał mi fajną propozycję projektu awansu do futsal Ekstraklasy. Poszedłem do pierwszej ligi, gdzie wywalczyliśmy awans do futsal Ekstraklasy. Też to było okraszone tam jakąś tam moją kontuzją dość ciężką. Wtedy też podjąłem jakieś tam nowe działania, nowe wyzwania. Mianowicie też zająłem się troszkę trenerką bramkarzy. I też udało mi się na szczęście wrócić jeszcze na parkiet na ostatnie mecze barażowe. Kolejne pół roku w Sośnicy spędziłem już w Ekstraklasie, gdzie niestety nasza dyspozycja nie była może najwyższa, ale w każdym meczu dawaliśmy serducho. Też na ile mogliśmy, poświęcaliśmy się na parkiecie, poświęcaliśmy się na treningach. Po pół roku postanowiłem po prostu zakończyć już tą przygodę, ponieważ nie mogłem już tego godzić z życiem osobistym, z pracą zawodową. I uważam to, że półtorej roku w tej Sośnicy było super zakończeniem swojej przygody 20-letniej. Klub super zachował się, miałem mecz pożegnalny z Legią Warszawa 10 stycznia w Gliwicach. Z tego co mi wyliczyli, rozegrałem 300 meczy w oficjalnych rozgrywkach na poziomie futsal Ekstraklasy, pierwszej ligi, już nie licząc meczy pucharowych i jakichś tam innych, które gdzieś tam nam towarzyszyły. Tak jak już wspomniałem, zacząłem swoją przygodę, jak miałem 17 lat. Cały czas to musiałem łączyć najpierw z edukacją, w Yango studiując na AWF-ie. Był to super układ, byłem studentem, nie musiałem pracować. Moją pracą była tylko i wyłącznie piłka halowa, z której oczywiście czerpałem profity. Jako student było to łatwe, natomiast po tym jak Yango przestało istnieć, miałem rok przerwy, w którym też musiałem się odnaleźć na rynku zawodowym. Wtedy też trafił i pojawił się temat kopalni. Ktoś mi zaproponował, może byś spróbował na kopalni, mimo tego, iż tam studiowałeś na AWF-ie. Zgodziłem się, poszedłem na próbę, trafiłem do działu wentylacji na kopalni Wesoła w 2011 roku. Pracuję na kopalni już 12,5 roku dokładnie. Przez ten okres, można powiedzieć, cały łączyłem swoją pracę zawodową z graniem na parkietach ligowych. Pracowałem w systemie nocnym, czyli zaczynałem pracę o 22, wyjeżdżałem o 6, a tak naprawdę zaczynałem treningiem o 18.
gdzie <laughs> 12 godzin spędzałem poza domem. Wiązało się to z masą wyrzeczeń, bo wszystkie swoje mecze wyjazdowe, które odbywały się na całej Polsce, czy turniejowe, nawet czasami za granicami naszego kraju, absorbowały dużo mojego wolnego czasu, dużo urlopu. Oczywiście wszystko było kosztem rodziny, kosztem wyrzeczeń. Trzeba tutaj wspomnieć oczywiście, że gdyby nie wyrozumiałość mojej żony i dzieciaków, to nie dałbym rady, bo też w międzyczasie pojawiła się Zuzia i Franek, którzy też jako moje dzieciaki <laughs> są wymagającym tematem, no i też chciałbym się im poświęcać tyle, ile mogę. 10 stycznia tego roku zakończyłem swoją 20-letnią przygodę grania jako zawodnik. Zeszłem z parkietu, ale tak nie do końca, ponieważ nie ukrywam, że futsal i sport w ogóle odcisnął bardzo duże piętno na moim życiu. Można powiedzieć, że był wyznacznikiem wszystkiego, co się w moim życiu działo. Kreował jakąś tam moją rzeczywistość i mimo iż brakuje mi bycia zawodnikiem i grania na parkietach, to staram się gdzieś tam jeszcze funkcjonować i figurować w tej dyscyplinie. Dostałem propozycję, z której oczywiście skorzystałem jako trener bramkarzy w KS Sośnica Gliwice. Nie podejmowałem jak na razie żadnych innych działań, ale na przyszłość wiążę z tym jakieś plany i mam nadzieję, że odnajdę się jako trener i przekażę naszej futsalowej młodzieży to, czego się nauczyłem, to, co wiem i co potrafię. Wszystkie lata spędzone na kopalni i jednocześnie w sporcie były wyrzeczeniem dla mnie, ale nie tylko. Też wyrozumiałość mojego szefostwa, mojego kierownictwa była naprawdę mega fajną sprawą, ponieważ gdyby nie to, to bym tego nie był w stanie godzić. No ale nie zapomnijmy też o wyrozumiałości moich kolegów z pracy, metaniarzy górniczych, którzy też często nie byli zadowoleni z mojej absencji, którą się starałem nadrabiać oczywiście w każdej wolnej swojej chwili. Też z tego tytułu, tak jak już wspomniałem, postanowiłem po 4 latach bycia ratownikiem czynnym zawiesić, można powiedzieć, swój udział, swoje bycie w stacji ratowniczej z tego tytułu, że nie byłbym w stanie logistycznie godzić różnych zmian, nie byłbym w stanie logistycznie godzić ćwiczeń, wyjazdów czy innych jakichś tam akcji, które oczywiście są nieodzownym elementem pracy w ratownictwie. Uważam z perspektywy czasu, że był to dobry wybór, ponieważ niestety, nie, jak to się mówi, nie da się mieć ciastka i zjeść ciastka. No ale nawiązując do wyrozumiałości kolegów, na pewno musiałbym podziękować bardzo swoim współpracownikom, szefostwu za to, że dawali mi możliwość samorealizacji
Polska Grupa Górnicza, oddział KWK Mysłowice-Wesoła jest najbardziej metanową kopalnią, dodatkowo bardzo dużym zagrożeniem pożarowym. Oczami tej kopalni są tak zwani metaniarze, czyli pracownicy, którzy na co dzień wykonują bardzo trudną pracę w zwalczaniu, w pomiarach, w rozeznaniu oraz zwalczaniu zagrożenia metanowego, jak również pożarowego. Mateusz Bednarczyk do tej pory łączył pracę zawodową swoją pasją. Mimo tego trudu wykonywał swoją pracę w sposób rzetelny. Notabene na dzień dzisiejszy nazywany jest przodowym metaniarzy, gdzie mamy jako osoby dozoru działu wentylacji do niego pełne zaufanie w sposobie, jak i w jakości wykonywania pracy.